Po raz kolejny szukamy najlepszych maturzystów z Jaworzna. Rusza kolejna edycja konkursu Talent i Praca. Podobnie jak w latach ubiegłych, konkurs będzie odbywał się w pięciu kategoriach.
Prosimy, aby dyrektorzy szkół albo ich przedstawiciele złożyli po trzech kandydatów z każdej dziedziny. Dalej istnieje pięć dziedzin, z których nagradzamy, więc nagroda humanistyczna, matematyczno-fizyczna, biologiczno-chemiczna, języki obce i osiągnięcia artystyczne.
Najlepsi oprócz pamiątkowego medalu otrzymają wysokie nagrody pieniężne w wysokości dwóch tysięcy złotych każda. Fundatorami nagród są tak jak rok temu profesor doktor habilitowany Marian Bębenek i jego żona Janina Dębska-Bębenek, Witold Kotulski i jego córka Olga Kotulska, Małgorzata Świętosławska, Jacek Zarębski oraz Jadwiga Zarębska.
I będzie pracowało to samo jury, które pracowało w poprzednich latach. Pani Stanisława Helbin, ksiądz Lucjan Bielas, pan Jan Wolański, pan Artur Żurawik i pan profesor Jan Skoczyński. Oni wybiorą z każdej działki najlepszego maturzystę roku dwa tysiące czternastego. Nagroda na razie też nie uległa zmianie. dwa tysiące złotych dla każdego. Medal pamiątkowy o takim samym kształcie, tej samej treści, ta sama nazwa, Talent i praca, list gratulacyjny od jurorów.
Regulamin konkursu jest taki sam jak w ubiegłym roku i można go znaleźć na portalu jaw kropka p l. Tradycyjnie wręczenie nagród odbędzie się wraz z rozpoczęciem roku szkolnego w placówce, której podopieczni zdobyli najwięcej nagród w konkursie.